Takie mecze tworzą historię siatkówki. Na takie mecze po prostu się czeka. Tym bardziej, że gra w nich polska drużyna. Grupa Azoty, ZAKSA Kędzierzyn Koźle. Simone Giannelli, dziewięćdziesiąty szósty rocznik, dwa metry wzrostu. Rozgrywającego Trentino i reprezentacji Włoch. Semeniuk w przyjęciu, przerzut na prawą stronę. Kaczmarek, czy się zmieścił? Tak.
Brawo, brawo Łukasz, to jest atak kolejny na podwójnym bloku, ale kolejna dobra reakcja. W Trento mamy parę serbskich środkowych i Podraszczanin, i Lisinacz, i jeden, i drugi zna się na tej robocie.
Toniutti.
Dobrze.
No, szarpnął tam, Koj, jest przechodząca piłka! Kuba Kochanowski.
O to chodzi, będę dzisiaj powtarzał jak mantrę. Trzymamy taktykę, szukamy koja, szukamy tym flotem, szukamy hybrydu, o to właśnie chodzi.
Szarpie, szarpie Koj i my korzystamy. Jeszcze Abdelaziz, no tutaj bomby posyła, ale jest dobre przyjęcie i to wykorzystujemy teraz znakomicie. Kamil Semeniuk daleko gdzieś tam w okolice narożnika.
Ja po takiej akcji zawsze chwalę rozgrywającego. Świetnie Same, Semeniuk, ale jeszcze lepszy wybór Toniuttiego. Popełniłeś błąd, jesteśmy w finale, nie ma meczu rewanżowego. Gościu, ja cię potrzebuję od razu.
Kolejna piłka setowa dla Zaksy przy zagrywce Trentino. Lucarelli. Uderzył mocno na palce Olek, ta piłka gdzieś się odbiła od taśmy i to chyba jeszcze pędzi nimi Abdelaziz, ale nie dogonił tej piłki. Jest zwycięstwo w tym pierwszym secie Zaksy. jeden do zera w super finale dla Grupy Azoty Zaksy Kędzierzyn Koźle. Jeszcze raz Abdelaziz po taśmie, Paweł w punkt, przyjęcie, tam pracuje Streczko. Kaczmarek wysoko, dobrze ustawiony Lucarelli, będzie kontra. Dikoj. Dobra samoasekuracja Kochanowskiego, może jeszcze Łukasz Kaczmarek świetnie nabił. No i teraz szansa na regularną kontrę. Przeciągnął tę piłkę Toniutti. Teraz też, no, dwa takie błędy chyba Bena, tam mogło być boisko, będzie sprawdzane chyba. Zobaczymy, jak to się skończy. Przerwana ta akcja.
Kto prosi o challenge?
E, prosi o...
Grbić o ziemię.
Tak, e, przypomnijmy, to jest ten tak zwany angielski challenge, e, w którym przerywamy akcję, ale to się też wiąże z pewnym ryzykiem, bo jak się nie trafi, to się trafi, to się traci punkt.
To przegrałeś.
No to była dłuższa akcja na pewno, zobaczmy. No boisko.
Podłoga, ziemia.
Jest boisko, tak jest.
Floor touch, no okej.
No jest, oczywiście, dlatego no, znowu tam przetrzymał ee, grecki sędzia Kochanowski. O, Dikoj niepewnie dołem tutaj Rossini na lewy atak pod górę, tutaj z premedytacją, ale e, gramy kontrę.
Już jest dobrze, już jest dobrze.
Kamil Semeniuk. I skończył tam na tym lewym ataku Abdelaziz, obok bloku.
Oż niesamowity ma bat w, w ręku, jeżeli tak mogę powiedzieć. Estetyka jego ruchu, on jest taki plastyczny, giętki. O, kocur niesamowity.
Paweł Zatorski, Toniutti na lewy atak, Olek trafił, Olek trafił.
Trafił, trafił, trafił w boisko.
I potwierdza to teraz Nimir Abdelaziz. Też i trener Lorenzetti to zaakceptował. Paweł Zatorski doskonale tam zamortyzował.
O!
Olek Śliwka kończy na tym lewym ataku. dwadzieścia pięć do dwudziestu dwóch. Zaksa w tym superfinale Ligi Mistrzów prowadzi już z Trentino dwa do zera. Kamil Semeniuk. O, seria znakomitych zagrywek w poprzednim secie Kamila. Po taśmie dobrze tam dograł Micheletto. E, zaginął ten atak Abdelaziz.
Brawo!
To jest ściśnięta ta piłka. On może nie gra efektownie, David Smith, ale wszystkie ataki są e, niezwykle skuteczne.
Mi najbardziej się podoba dzisiaj w Zaksie to, że wszystko co dobre zaczyna się od defensywy.
Gianelli, Semeniuk przyjął, jest to Kaczmarek zatrzymany teraz przez Abdelaziza. Na dwa punkty odskakuje zespół Trentino.
No, potrafiliśmy zgasić światło Abdelazizowi, ale odwdzięczył się tym samym. On ma potęgę, jeżeli chodzi o, o warunki fizyczne, o skoczność. Proszę, z miejsca, bez żadnego nabiegu.
No i Micheletto utrzymuje przyjęcie, Lucarelli kończy efektownie z tego lewego ataku. dwadzieścia pięć do dwudziestu wygrywa Trentino, ale w całym meczu, w tym superfinale Zaksa prowadzi dwa do jednego.
Obserwuję, Włochów mają równe trzy strefy. Ten Micheletto nie ucieka, nie? Nie chce jakby troszeczkę mniejszej odpowiedzialności brać.
Nie, ma tam tak, tak, swoją działkę ma, o właśnie, i przyjął, i przyjął dokładnie, znów tam daleko grają od siatki, ale jest kontra. E, Oj, podwieszony tam Kamil Semeniuk w tym ataku, no.
Oj, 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 oj.
E,
Szkoda, bo to jest, Tomku, kolejna kontra, tak jak wspominałem w, w tym trzecim secie.
No właśnie, no właśnie. O, mają kłopoty teraz, e, gracze Trentino muszą nam przebić piłkę.
No.
Ktoś tam dotknął, czy nie?
Nie, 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 to nie będzie piłka sprawdzana. Sam Abdelaziz odwraca się do ławki i mówi, że nie warto. Ale brakowało nam też zagrywki. Tak troszeczkę przygaśliśmy, też szukamy, analizujemy, staramy się znaleźć te słabsze.
No to może to jest dobry zwiastun teraz, to uderzenie Davida Smitha. Punkt przewagi tylko, były trzy.
Patrzmy. Michieletto walczy, tam Toniutti na drugą linię, Olek przepchnął, przepchnął gdzieś tam Lisinaczowi tę piłkę. Kolejna piłka meczowa teraz dla Zaksy.
Zwłaszcza w takich momentach to jest pokazanie, kto tu jest kozakiem i komu ja ufam w samej końcówce.
No to może Łukasz, ileż to meczów kończył też swoją zagrywką, jak żeby to było piękne zrobić to dzisiaj tutaj w Weronie. Kaczmarek, piłka meczowa, uderza!
Jest! Jest!
Jest! To jest coś niesamowitego! Mamy klubowego mistrza Europy!
Wielkie gratulacje naprawdę, Tomku! Wow!
Po tylu latach, po tylu latach!
Wow!
Ileż musieliśmy na to czekać od siedemdziesiątego ósmego roku, kiedy to był Płomień Milowice w Lidze Mistrzów. To się nie udało, były blisko polskie zespoły. Bełchatów, Rzeszów, był też Jastrzębski Węgiel, ale złota nie było, a teraz jest!
I to jest fantastyczne, bo wspominaliśmy o statystykach, które mogą iść do kosza, bo gość ma trzydzieści procent w ataku, dostaje najważniejszą piłkę, idzie w pole serwisowe i zagrywa asa, a Grbić triumfuje.
Patrzmy. Płacze, płacze Nikola Grbić, chyba wszyscy tutaj płaczą. Ja nie widziałem Nikoli w takim stanie. To jest coś nieprawdopodobnego, jaka to piękna noc w Weronie.
Fenomen, a dopiero ją zaczynamy, naprawdę mamy co dzisiaj świętować. A obrazy Grbicia, obrazy Grbicia bezcenny, to nie jest facet z marmuru, on ma emocje, wow.
Żeby nam samolot nie uciekł. Ależ to jest zespół. Zespół, który nie wygrał Mistrzostwa Polski, ale się absolutnie po tym nie załamał. To jest taki moment, to jest piękno sportu. Przyjechali tutaj, skoncentrowani, po tym występie w finale mieli przerwę. Wykorzystali to na odpoczynek, potem na trening, skupieni dzisiaj. No i jest ten ogromny sukces, kolejny sukces polskiej siatkówki.